No witam tutaj wszystkich ponownie zgromadzonych przed odbiornikami. A dzisiaj biorę się za Władimirca. Tutaj koło silnika umyłem sobie na tyle, na ile tam się dało, dimmerem i po prostu wodą z węża ogrodowego, z takiego pistoleciku i nic tu tam żadnych myjką ciśnieniową nie myłem, za bardzo tutaj brudne nie było. Kupiłem sobie uszczelki tylko popychaczy zaworów na ten jeden cylinder, z którego cieknie. To jest prosta sprawa, więc jakby zaczęło ciec z drugiego, to nie ma tam potrzeby, przynajmniej tak dla mnie. Ja to dla siebie po prostu robię i w każdej chwili mogę sobie na drugim cylindrze zrobić w razie czego. Wiadomo, że jakby kto miał jakiś robić generalny remont, no to wtedy najlepiej wszystko wymienić, ale tu mówię, ja podejmuję taką decyzję. Kolejna kwestia, uszczelki, pokrywy, zaworów. Nie kupowałem, bo była gdzieś tam jakaś w kartonie, leżała gdzieś tam z jakichś poprzednich napraw. Parę lat ma, to ma, ale tam wygląda na całkowicie tam, no jest ok po prostu. Wziąłem też sobie piątkę oleju przekładniowego, bo czas najwyższy znowu zmienić olej w tych przednich piastach. Ja tam kiedyś coś robiłem, że smarowniczki w korkach z tamtej strony, ale ostatecznie wyszło, że wróciłem jednak do tego, żeby zalewać te piasty zwykłym olejem przekładniowym, dlatego że nie ma tu z tego wycieków, jest szczelnie i tak jak producent Władimirców <clears throat> przewidział, tak też tego się trzymam i też tylko zaraz wezmę jeszcze raz tego węża ogrodowego w tylnych zwolnicach. Nie wiem, czy tam powiedziałem na początku, że to zwolnice z przodu. To nie są zwolnice, tylko piasty, ale tu są zwolnice i tutaj wymienię olej. Tylko muszę jeszcze je umyć właśnie, bo z tyłu tu zapomniałem. W ogóle swoją drogą zawsze się zastanawiałem, jak to gdzieś w jakichś ogłoszeniach Allegro kiedyś, teraz to nie wiem, ale na OLX-ie, jak gdzieś są jakieś części, czy do 60., 30. Władimirców i wszystko związane, jeżeli chodzi o te tylne części zwolnice, to piszą zwojnice przez J, <laughs> jakby nie wiem, co to miało być. Po prostu takie gdzieś tam uproszczenie, niewiedza czy coś, a po prostu nazwa prawidłowa to jest zwolnica. Wynika z tego, że zwalnia obroty ze skrzyni biegów na koła, po prostu redukuje, reduktor taki, nie, ale potocznie nazywa się zwolnica. No, tutaj z błotka trochę umyję. Nie myję go jakoś tam specjalnie dokładnie, bo na razie nie ma takich jeszcze ciepłych dni. W kwietniu, jak już będzie cieplej, to można będzie go porządnie tak umyć, maskę przelecieć szamponem.
Z lewej strony mi się kiedyś zwolnica odkręcała w tym miejscu i skończyło się na tym, że wszystkie te szpilki wykręciłem. Dałem nowe nakrętki, szpilki wkręciłem na klej do gwintów. Nakrętki są samohamowne i kurczę, powiem wam, trzyma pięknie. Ani razu nie dokręcałem. Nie, może tylko raz ewentualnie po przejechaniu tam, nie wiem, 10-20 motogodzin w celu tako poprawienia, nie? Bo tam zawsze po jakimś czasie warto takie rzeczy posprawdzać. No i tam wtedy chyba tylko sprawdzałem, ale tak generalnie w zasadzie teraz już od kilku lat nic tutaj nie poprawiam. Dobra. Sobie niech obcieka. Ja tam szykuję miejsce w stodole i widzimy się dalej przy rozkręcaniu pokrywy zaworów. Nie ma dzisiaj odpowiedniej temperatury, żeby to w miarę szybko wyschło i minęło ze 2-3, nie, 2 godziny powiedzmy minęło, odkąd myłem. I wraz krople wody wiszą gdzieś. Zobaczę, co tu wyjdzie, jak to osłonę odczepię. Czy to w ogóle stąd się olej leje? Skąd ten się olej leje? Tak, leje się dokładnie z tej rurki od brzegu. Pierwsza rureczka pierwszego cylindra cały jest zalany, zapocony. Dobra. Filmiki na YouTube jakieś instruktażowe oglądałem. W pierwszej kolejności trzeba pokrywę zaworów odkręcić. Wtryskiwaczy chyba nie trzeba. Dobra, klucz 22. 22. Tyle lat te klucze dalej są, trzymają się niepogubione. I na kombajnie jeżdżą i robiłem i Władimirca i 60 kiedyś. Pamiętam kiedyś jeszcze koło od kombajnu rurą. Czy dokręcałem, czy odkręcałem na tę grzechotkę rura i do przodu. I do tej pory działa. Nie wiem, jakieś takie pancerne te klucze. Młotkiem ile to się stukało. A kupione po prostu na tak zwanym rynku w Wisznicach. Kosztowały mnie wtedy 100 zł czy 110. Teraz w ogóle za takie pieniądze to się nie kupi takiego zestawu. I z taką jakością. I zwykła. Tutaj zwykłe normalnie klucze, żadne markowe. Marki, jak to się mówi w cudzysłowie, chrom, vanadium.
I tyle. Pamiętam, kiedyś też się nad świecą płomieniową walczyłem, zastanawiałem, jak to zrobić, żeby to działało, bo to potrzebne, a przyszło się co do czego w największym rodzy. Wcale mi ten ciągnik nie jest potrzebny. Paliwo tam jest, nie wiem, <laughs> już tyle lat niedolewane. Co jak to pod pokrywą zaworów trochę czarno jest, ale bez większego nagaru. Uszczelka będzie pasować nowa. Swoją drogą dawno nie było takiego odcinka typowo z warsztatu, z naprawy. Sam jestem tak po prostu przerażony tym, że... Znaczy przerażony, w sensie nawet to dobrze, że mało co się psuje, że jak jest już ponaprawiane, to tylko z tego się korzysta. Zresztą jakby obsługiwał 3PK dalej, to jestem na 100% przekonany, że dużo rzeczy bym tam musiał jeszcze w międzyczasie robić. John Deere przejął robotę 3PK, no to trochę mniej się w tym dłubie w mechanice. Przy kombajnie to jeszcze tam jakby nie było, ale to tam kombajn to sezonowo. Umyte to czyściutko, tu tutaj nawet większego brudu nawet nie naleci. To będzie do wyrzucenia. Na razie tu położę. Kluczem 22 odkręciłem. Swoją drogą ciekawe, po takim czasie, nie pamiętam kiedy ostatnio sprawdzałem luzy zaworowe. Odprężnik jest wciśnięty. Weźmy sobie taki przykładowo szczelinomierz, dajmy 0,3. Nie wiem jak tam wał teraz jest, ale 0,3 wkładam. To jest dolotowy i się mieści, wydechowy tym bardziej. Dawno nieregulowane może temu. Nie pamiętam jakie też wartości powinny być, ale zaraz się dedukuję. Nawet 0,35 przykładałem. 0,4 też się mieści tu i tu. 0,45 był luz ustawiony na jeden i na drugi, ale już 0,5 nie wejdzie, bo już jest tam dosyć ciasno. Dobra, tu mamy tak, więc pokrywę odkręcamy. Dobrze, że tu jest tak już wał ustawiony, że będzie można sobie później wyregulować jeden i drugi zawór. Może 14, nie pamiętam jaki klucz. Większy. 17 chyba jakiś. 17.
Tu nakrętka z lewej strony, tak żeby w to samo miejsce dać. A, tu jeszcze nakrętka jedna. Na mniejszy klucze i zabezpieczenie jest. Tutaj trzecia nakrętka z taką podkładką zabezpieczającą. Dobrze, nie trzeba do końca odginać. Wystarczy, że klucz nasadka najdzie. Wygląda, jakby miało być jakieś dwunastką odkręcane. Tak jest, nie myliłem się, dwunastka. Dobra. I cyk, klawiatura do góry. Następnie popychacze można wyjąć. Popychacz lewy, czy tam prawy. Lewy. Podobno teraz śrubokrętem trzeba zsunąć ten górną uszczelkę. Ta uszczelka się rozpada. Dobra, poszła w dół. Poszła w dół. Ale jest w kawałkach. Dosłownie. O. Zobaczcie. Nigdy tego nie zmieniałem. W takim to stanie jest. Teraz można tę rurkę wziąć, wyciągnąć do góry. O. Jest. Proszę bardzo. Oblepiona olejem i błotkiem takim. No kurzem. Bo olej po niej ściekał. Wentylator dmuchał. I to się wszystko obkleiło. Sfazowaną końcem w dół jakby co. Od razu wytrzeć sobie z tego z błota. Dolna uszczelka jeszcze sobie nawet niczego tam w miarę. No ale widać, że trochę napuchnięta jest od oleju. I teraz, żeby tam brudu nie naleciało, to w pierwszej kolejności sobie wezmę, złożę najpierw tę rurkę. Idę po olej, bo trzeba będzie olejem posmarować wszystkie elementy, które będzie się nakładało.
No to robimy w odwrotnej kolejności. Od dołu przekładamy. Chyba tu się pierwsze wkłada tu uszczelkę. Nie, ona nie siedzi do końca. Ona za płytko siedzi, trzeba ją głębiej wcisnąć. Ona nie siedzi dobrze, ta uszczelka. Muszę poprawić. Dobra, poprawiłem trochę. Uszczelka po prostu jest wyżej, ale ta rurka powinna wejść trochę głębiej. Spróbuję o tak. Dobra, rurka jest osadzona głębiej, ale no tu jest ślad na tej rurce, tylko że te uszczelniacze były popuchnięte i one są grubsze i wyżej normalnie odstają. Więc to tak chyba musi zostać. Tam jest uszczelniacz na równo z rurką. W tym dołku, może jeszcze tam z milimetr. Uszczelniacz aż wypchnąłem górny. Znowu. Było dobrze, już za bardzo przesadziłem. Znowu. Pójdzie w górę? Jeszcze raz muszę. Ajajaj. Dobra, już wiem teraz mniej więcej, o co chodzi. Więc najważniejsze to już wiadomo, o co chodzi. Nie zostawić takiego bubla, że jak gdzieś tam uszczelka wyszła, to skręcamy, tylko trzeba poprawić, jest poprawione. Dobra, to to wyjeżdża. Teraz drugi uszczelniacz. Na tej drugiej rurce się nie leje, ale już tutaj to wymienię. Tak samo. No, te górne takie popuchnięte, że to kwestia chyba tylko może być chwila, moment i na drugim cylindrze pociekną. No, ale to już tam mówię przy okazji kiedyś, nie na teraz na specjalnie. Tak te cylindry są niezależne.
Czysto w środku. Dolny uszczelniacz. No też taki napuchnięty, ale jeszcze cały. Te górne to się już rozwalają. Więc kolejność taka. Dolny uszczelniacz. Dobra, naolejony górny. No, smarujemy olejem całą rurkę. No i dobra, siedzi na swoim miejscu. Tak też to zostawiam. I z powrotem jedziemy w drugą stronę. Teraz te rurki tu mogę wytrzeć już z oleju. Chociaż i tak tutaj cylindry są w oleju brudne. To będzie to trzeba i tak umyć po przetestowaniu, czy to będzie ciekło, czy nie będzie ciekło. Tu miejsce na uszczelkę wytrę. Tak czysto teoretycznie <clears throat> one są dwustronne. Z jednej i z drugiej strony są identyczne. O. I cyk, sieci. Klawiatura. Potrzebna jest klucz 12, 17, dokręcamy z powrotem klawiaturę. Tak z wyczuciem. Z ssącego i wydechowego na zimnym silniku 0,3. Czyli wiedziałem, że coś tu jest za dużo, więc będzie mała korekta na tym cylindrze. Na pewno odprężnik wciśnięty? Na pewno. 35 i tu jest 0,3. Więc tak. 17 czy 19 tu kontra. Ale tu potrzebny będzie płaski klucz.
A w tym zestawie wszystkie klucze prawie mam, tylko sobie dokupiłem 16, 14, ale 17 zgubiłem i dołożyłem sobie od Waryńskiego klucz. Tak na sztukę. I to już ten zestaw tak z tym kluczem jeździ i jeździ. Już dłuższy czas. Dobra, kontra poluzowana. We Władimircu to chyba prościej się ustawia. Ostatnio dla brata w 3P pomagałem, bo znowu tam uszczelka pod głowicą poszła. Na 3 klucze trzeba coś kombinować. A tutaj, o, tu już. O. W tej pozycji. O tak. No i teraz idealnie. 0,3. No i nawet nie ma większego luzu, tylko się przesuwa, ale już nie stuka. 0,3. Fajnie, tutaj uszczelki nie trzeba dawać na żadne silikony, tylko po prostu one ładnie trzymają tutaj szczelność. Jeszcze nawet mają dziurki na prowadzenie takie, że w jednym konkretnym położeniu będą leżeć i za bardzo nie ma możliwości przesunąć, bo mówię, mają takie prowadzenie. Tu leży, leży na głowicy, leży, leży. Nigdzie nie podwinięta, nigdzie. No tu przy tej podkładce trzeba było zwrócić uwagę, bo na podkładkę się położyła jednak. Jednak minimalnie jakieś przesunięcia mogą wystąpić. 22 klucz potrzebny znowu. Tak pięknie mówiłem o tych kluczach, żebym nic nie zgubiłem. Ale prawdę powiedziawszy nie wiem, gdzie jest ta dziesiątka. Ona gdzieś jest i ona gdzieś niedawno była wzięta do czegoś, tylko nie odłożyłem na miejsce. Pewnie gdzieś w warsztacie leży na stole, bo tak to raczej na pewno gdzieś tam niezgubione jest. Chociaż z tym na pewno to też trzeba być ostrożnym. Więc nie mówię na pewno, cofam to. <clears throat> Ale prawdopodobnie tam gdzieś jest. <laughs> Dobra. Złożone. Nagrywa się? Nagrywa. To będzie bardzo długi materiał, no ale zobaczmy, czy naprawa przyniosła jakiś oczekiwany rezultat. Na razie nie zakładam tamtej pokrywy, tylko tak puszczę, zobaczę, czy olej będzie leciał na luzie.
Zanim ten olej też zacieknie, to od razu nie będzie widać, więc trudno powiedzieć, czy naprawa udana, czy nie. Tak na od razu trzeba po prostu pojeździć, poczekać, popatrzeć, nie? A tak to będzie... Czas pokaże. Krótko mówiąc, na razie jest sucho, a czas pokaże, więc ja zakładam sobie tę osłonę. Jak wszystko tu wyschnie, znaczy nie będzie się na nowo nic lało, no to wtedy się tu porządnie umyję. Na razie póki co to zamykam. O, ta osłona trochę była kiedyś skrzywiona, bo odpadła. Później przejechałem przednim kołem i od tamtej pory już ona nie ma takiego kształtu, jak miała, jak była nowa. W sensie, jak była nieuszkodzona. I teraz czasami ciężko ją założyć. Dobra, trzyma. Też trzyma. A tutaj tu tak sobie. Na dole też jest założony w ten zatrzask. Tutaj jeszcze trzeba będzie podgiąć, wiecie? Bo to ma to do siebie, że tu jak nie chce trzymać, to można trochę to podgiąć i wtedy ten zatrzask lepiej trzyma, ale z drugiej strony trudno to tak podgiąć w powietrzu. Dobra, tyle w tym odcinku. Ja jeszcze się biorę to za oleje w przednich kołach. Kiedyś to nagrywałem, to wstawię może tutaj odnośnik gdzieś do tego odcinka, jak zmieniałem olej w przednich piastach albo tylnych zwolnicach. Coś pamiętam, że było. Także nie przedłużam już tyle. Na razie wam siema, cześć i w ogóle yo.